Ten odcinek Ex Librisa poświęcam wyjątkowej publikacji. To Pracownia Aurory autorstwa Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel. I jest to książka kierowana do młodego czytelnika, ale myślę, że zachwyci niejednego dorosłego. Ta publikacja mówi o tak uniwersalnych wartościach i ma w sobie tak ogromny ładunek mądrości, wartości, które trzeba przekazywać już najmłodszym, właśnie po to, by kształtować ich wrażliwość, by nasze dzieci nie wyrastały na bezduszne istoty pozbawione empatii, by czuły potrzebę zatrzymania się w biegu, by na przykład podziwiać rosnące szafirki. No i wreszcie, by nie być w przyszłości bezdusznymi, pozbawionymi skrupułów szefami, współpracownikami, braćmi, siostrami, rodzicami, sąsiadami itd. Ta historia podejmuje wiele istotnych kwestii, mówi o przemijaniu, o odchodzeniu w niepamięć miejsc, które kiedyś były ważne i potrzebne, jak na przykład pracownia naprawy parasolek, czy repasacji rajstop, naprawy maszyn do pisania. Mówi też o miejscach pracy kaletników, szewców, zegarmistrzów. No właśnie, czy nasze dzieci znają jeszcze znaczenie tych słów? Tutaj jest też taki piękny cytat, który Wam teraz przytoczę, o tym, że kiedyś Aurora oddałaby parasolkę do punktu naprawy, ale teraz nikt już się nie zajmował naprawianiem czegokolwiek. A starych parasolek szczególnie. Popsute rzeczy po prostu się wyrzucało i kupowało nowe. Tak było prościej, wygodniej i szybciej. Właśnie, to jest znak naszych czasów. I pośród tych wszystkich zapomnianych miejsc, o których mowa w tej książce, uchowała się na ulicy w pewnym miasteczku, na ulicy Rzemieślniczej, pracownia pewnej starszej kobiety, tytułowej Aurory, która tym samym czuła się ogromnie samotna, no i niepasująca do nowoczesnej rzeczywistości, w której królowały bary z najszybszymi hamburgerami, niezliczone banki i gabinety kosmetyczne. Aurora ma nietypowe zajęcie, choć w swej wymowie i użyteczności myślę, że bardzo potrzebne, gdyż naprawia złamane serca. Dziś można by powiedzieć, że kobieta świadczy usługi terapeutyczne lub po prostu służy samotnym, smutnym, rozczarowanym, stęsknionym, przestraszonym osobom rozmową, wsparciem, dobrym słowem, czy też po prostu przytuleniem. Kiedyś Aurora czuła się potrzebna. Dziś współcześnie czuje się zapomniana i zupełnie ignorowana.
Ale pewnego dnia u Aurory pojawia się dziewczynka. Trafia tutaj przypadkowo, by skryć się przed deszczem, jednak okazuje się, że wartości, o których opowiada jej Aurora, są jej bardzo bliskie. Prosi więc starszą kobietę o to, by nauczyła ją umiejętności leczenia złamanych serc. Wnosi tym samym do pracowni powiew nadziei na to, że jednak pracownia Aurory potrzebna jest jeszcze naprawdę wielu osobom. Tą opowieścią autorka, której nazwisko jeszcze raz przypomnę, bo warto je zapamiętać, Roksana Jędrzejewska-Wróbel, zwraca uwagę na wszechobecny pęd, życie tu i teraz, bez refleksji, bez zastanowienia się nad kwestiami dotyczącymi otaczających nas osób, miejsc czy zdarzeń. To jest opowieść o ludziach, których wrażliwość czy też odmienny sposób postrzegania sprawiają, że naprawdę trudno jest im dzisiaj pogodzić się z wszechobecną obojętnością, jakąś taką znieczulicą i zapatrzeniem na własny czubek nosa i to jeszcze z klapkami na oczach. Aurora, tytułowa Aurora, posiada cały arsenał buteleczek z lekarstwami, mazidełkami, tabletkami na popękane lub złamane serce. A są to na przykład klej z czułości, mieszanka zachwytu i bliskości, maść współczucia, plaster z radości lub dobroci, a także opatrunek ze zwyczajnej życzliwości. Ta książka to przepiękny zestaw mądrych i głębokich sentencji, które warto wynotować, zapamiętać, a także posilać się nimi w momentach zwątpienia i smutku, które myślę, że każdego z nas dopadają. Przytoczę Wam kilka tych myśli. Bo wszystko jest możliwe, jeśli wierzy się w to, co się robi. Ma się wtedy cierpliwość i chęć. Albo jeszcze jedna myśl. Teraz, kiedy wszyscy się śpieszą, wszystko musi być ekspresowe, jak dorabianie kluczy. A z sercem tak się nie da. Serce potrzebuje troski. No i przede wszystkim czasu, bo złamanemu sercu trzeba pozwolić odpocząć. Jeśli zacznie się je naprawiać za szybko, katastrofa gwarantowana. I jeszcze jedna z tych przepięknych sentencji. Przecież serce ma się tylko jedno i musi wystarczyć na całe życie, a dzisiaj ludzie nie szanują swoich serc. Tak pędząc, mogą nawet nie zauważyć, że im pękło. Wypiją trzecią kawę, obejrzą serial i pobiegną dalej. Długo tak się przecież nie da. Gdy się zorientują, może być dla serca za późno.
Tę niezwykłą publikację kończy przepiękna refleksja o tym, że serca tak naprawdę nie można włożyć w gips, bo wtedy już nigdy nie dojdzie do siebie, a takie zagipsowane serce przestaje czuć. No a przecież z nieczułego serca nie ma absolutnie żadnego pożytku. Koniecznie jeszcze muszę powiedzieć o ilustracjach w tej niezwykłej publikacji, które stworzyła ilustratorka Jona Jung. Uwagę zwraca tutaj szczególnie taka oszczędna kolorystyka tych ilustracji, która niesamowicie buduje klimat tej książki. Te barwy są niezwykle przytłumione, takie przydymione, ale przez to powodują niezwykłą ciekawość czytającego, no i służą również istotnemu przesłaniu tej publikacji. Sięgnijcie po tę przepiękną publikację nie tylko po to, żeby przeczytać ją Waszym dzieciom, ale także dla własnego uradowania serca, że powstają tak piękne, wartościowe i mądre książki. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie ją polecam.